Wissper, Wissper.
Poznajesz mnie?
Jestem Wissper i rozumiem cię. Wissper, Wissper.
Co zrobisz dziś?
Jestem Wissper, pomogę znów ci. Oczy zmruż, bo Wissper przychodzi już.
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.
Wissper, uczulenie. Ale tutaj jest fajnie.
Jakbyśmy byli na wakacjach.
Możemy udawać, że to jest safari.
Safari?
Safari to jakby mieszkanie w namiocie i oglądanie zwierząt.
O, chciałbym oglądać zwierzęta jak na prawdziwym safari.
Chyba możemy.
Naprawdę?
A widziałeś kiedyś surykatkę?
Nie.
Zamknij oczy, Lary. Monty, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Monty, czy mnie słyszysz?
Wissper! Wissper, ja cię słyszę!
Sz, sz, sz. Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz.
Jej, on jest prawdziwy! A my jesteśmy na safari!
<laughs> Podoba ci się nasz namiot?
Jej! Duży!
A ty jesteś zwierzakiem z safari.
Nie możecie robić safari z jedną surykatką. Zawołaj innych!
Dobrze. Sz, surykatki, czy mnie słyszycie? Chodźcie i pomóżcie.
O, ale super!
To moja mama. Uwaga, stójcie bez ruchu. Sz.
Myślałam, że bawisz się z Larym.
Jest w namiocie.
O, przyniosłam wam wodę.
Dzięki, mamo.
To dziwne. Zazwyczaj kicham przez zwierzęta. O, a może to ta nowa roślina od taty?
Co to jest?
Nie wiem. W sklepie była promocja. Psik! Psik! Strasznie od czegoś kicham.
O nie, wracaj! Surykatko, nie ruszaj się!
Psik!
A psik!
O, mam nadzieję, że choć ty nie masz alergii, Wissper.
Raczej nie, mamo.
Psik!
Szybko, zanim wróci mama.
O nie! Teraz muszę się drapać. Swędzi.
Lary! Lary, do domu!
O nie, muszę lecieć! Pa, Wissper, pa, zwierzątka! Fajne safari!
Pa, Lary! Wy też lepiej wracajcie, żeby mamie przeszło to uczulenie.
No, chcemy się jeszcze pobawić!
To krótką chwilkę. Ojej! Myślę, że mały ma alergię na mamę. Strasznie swędzi.
Swędzi! Swędzi! Niech to karaluch, ale się drapie! I co teraz robimy, Wissper?
Tego nie wiem, ale wiem, kto nam pomoże. Zamknijcie oczy. Dan, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Dan, czy mnie słyszysz?
Wissper? Wissper, ja cię słyszę.
Dan, mamy tu problem.
Witaj, Wissper. Chętnie wam pomogę.
Ta mała surykatka ciągle musi się drapać.
Swędzi! Swędzi!
Najwidoczniej jest na coś uczulona.
Ma alergię na moją mamę.
To uczulenie powinno zniknąć po chwili, jeśli posmarujemy je sokiem z aloesu, moi mili.
Jasne. A co to aloes?
Szaro-zielona roślina.
Nowa roślina taty. Ale to chyba nie jest aloes, prawda?
Wygląda na to, że macie tu w ogródku wspaniały kwiat aloesu.
Chodź tu, mały. I jak się czujesz?
O, dużo lepiej. O, dziękuję, Wissper.
Dziękujemy, Dan.
To był aloes.
Ciekawe, czy pomoże mamie.
Lepiej może idź, zanim znów zacznie kichać.
Masz rację, Monty. Zamknijcie oczy. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Hej, Wissper, co robisz z moją nową rośliną?
To jest aloes. Pomoże!
O, ale mnie swędzi!
Na uczulenie mamy.
To aloes? Skąd wiedziałaś?
Jupi! Uwielbiam pływać. Możemy już iść? Proszę!
Ralph musi najpierw skończyć pracę domową.
Co? Ale to mu zajmie cały dzień.
O co ci chodzi? Wystarczy, że chwilę poczekasz.
Ale pływanie jest takie fajne, a czekanie takie nudne.
Nalej wody do butelki, Wissper. Zapomniałem o okularkach.
Dobrze. Peggy! Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Dlaczego płaczesz?
Ponieważ duże pingwiny nie pozwalają mi się z nimi pobawić.
Nie smuć się, mała przyjaciółko. Pomogę ci. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów.
Spójrz, nowa zjeżdżalnia.
Jej!
Zjedźmy z niej jeszcze raz! Szybko!
Ja też chcę zjechać.
Ej, teraz ja!
Hej, wpychasz się.
Ja pierwszy! To świetna zabawa.
Ja też chcę. Kiedy będzie moja kolej? Ciągle jestem na końcu kolejki.
To dlatego, że jesteś małym pingwinem, więc trochę cię powiększę.
Powiększysz mnie? Jak?
Z małą pomocą dużych przyjaciół. Herbert, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Herbert, czy mnie słyszysz?
Wissper? Ja cię słyszę. O, w czym mogę wam pomóc?
Duże pingwiny mają nową zjeżdżalnię.
Ale wypychają mnie z kolejki i nie dają mi zjechać.
Jeśli Peggy wsiądzie ci na grzbiet, będzie największym pingwinem na świecie.
A więc wskakuj, Peggy!
A teraz do kolejki.
Myślę, że za chwilę już zjedziesz.
Nareszcie! Och, ale dlaczego się zatrzymałeś?
Pingwiny nie czekają na swoją kolej.
Ach, nigdy nie zjadę z tej zjeżdżalni.
Może gdybyś mówiła głośniej, duże pingwiny usłyszałyby cię i mogłabyś zjechać.
Głośniej? Jak?
Monty, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Monty, czy mnie słyszysz?
A? Chwila! Sz, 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 ciszej! Wissper, ja cię słyszę!
Monty!
Witaj, Wissper, Peggy, Herbert.
Musisz nam pomóc.
A, dlatego tu jestem.
Peggy musi mówić dużo głośniej, żeby pingwiny ją przepuściły.
Ojej! Mówić głośno? Śmiało, Peggy! Weź wdech. Prostuj się i nogą tup. Machnij skrzydłem raz, dwa, siup. Krzyknij, krzyknij, obrót zrób.
Krzyknij, krzyknij, obrót zrób.
Prostuj się i nogą tup. Machnij skrzydłem raz, dwa, siup. Krzyknij, krzyknij, obrót zrób.
Dalej, Herbert, pomóżmy im. Nogą tup.
Jesteśmy na początku.
Wcale nie!
Hej, ty, teraz kolej na Peggy, a ty czekaj!
Ale zjeżdżalnie są takie fajne, a czekanie na swoją kolej takie nudne.
Dla mnie też.
Świetnie!
Właśnie, tak. A czemu?
Czekanie także może być całkiem ciekawe.
Śpiewajmy razem!
Prostuj się i nogą tup, machnij skrzydłem raz, dwa, siup. Krzyknij, krzyknij, obrót zrób.
Teraz czekanie jest tak samo fajne jak zjazd.
Skrzydłem raz, dwa, siup.
Krzyknij, krzyknij, obrót zrób.
<laughs> Ja też chcę! Juhu! Juhu! Wow! <laughs> Jupi! Tak! Juhu!
Prostuj się i nogą tup.
Czyli już po sprawie, Monty?
Po sprawie, Herbert!
<laughs> Pora wracać do domu. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Gdzie jest Wissper?
Teraz wy czekacie na mnie.
Wissper, tu jesteś. Co ty tam robiłaś?
Czekałam i było super.
Gdzie jest kosz na śmieci?
Nie możesz tak wyrzucić tych rzeczy.
Ale już ich nie potrzebuję.
Ty nie, ale może ktoś inny.
<laughs> Tak, jak ja. Ha! Sz, sz, sz. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Witaj, Oskar.
Hej, Wissper, wybacz tę skórkę od banana.
Nie ma sprawy, Oskar. Czy coś się stało?
To pora deszczowa, a ja zgubiłem parasol.
<laughs> Bez parasola na pewno zmokniesz. Chodźmy go poszukać. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. Oskar!
Tutaj!
Na las tropikalny!
To moje gniazdo.
Jej, masz tu mnóstwo rzeczy.
I wszystkie ulubione.
Ale tu nie ma miejsca dla ciebie.
Ha, jest dość ciasno, ale na pewno mój parasol gdzieś tutaj jest.
Może powinieneś tu zrobić porządek.
Mam wyrzucić skarby? O nie!
A więc będzie musiał nam pomóc ktoś mały. Zamknij oczy. Peggy, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż.
Znalazłam!
<laughs> Peggy, czy mnie słyszysz?
Wissper? Pingwinki, grajcie beze mnie. Wissper, ja cię słyszę. Wissper?
<laughs> To Oskar! Ja jestem tutaj!
Hej, Wissper!
Oskar szuka kogoś, kto prześlizgnie się między rzeczami i znajdzie parasol.
Ale bałagan!
Bałagan? To są moje skarby i wszystko jest uporządkowane. Dziękuję bardzo.
Muszę spojrzeć.
Peggy!
Pingwinek się boi!
Oskar, musimy jej pomóc!
Pingwinek na dół szybko, proszę!
Oskar, przyczep do tej liany coś, na czym usiądzie Peggy!
Nie mam niczego takiego.
Na pewno coś znajdziesz!
Ach. Proszę bardzo, Peggy.
A! Wissper!
<clears throat> A parasol?
<laughs> No właśnie. Peggy, co widziałaś na górze?
Dużo zakurzonych rupieci. Jak ten. Moja winda.
<laughs> Oskar, na pewno nie chcesz pozbyć się niepotrzebnych rzeczy?
Och, nie, raczej nie.
A co z tymi zakurzonymi przedmiotami? Może pod nimi leży twój parasol?
Och, może tylko to. Są już stare.
Uważaj, Peggy!
O, fuj, to też. Same niepotrzebne części. To zepsute. Och tak, a tego nie lubiłem. O tak, pamiętam, co to jest. <laughs> To nawet całkiem niezła zabawa. Hej, uważajcie na dole.
Wissper, Oskar, spójrzcie!
No. A parasola nie ma.
Ojej!
Wissper!
Co my teraz zrobimy z tymi rzeczami?
Wissper!
Słodkie banany! Pycha!
<laughs> Banany mamy z głowy.
O, idealne do gniazdka.
I suchą trawę.
Hej!
Pycha!
Ale to moje rzeczy!
Oskar, naprawdę potrzebujesz starego plastra miodu?
Nie! Wiesz przecież, że potrzebny mi jest parasol.
Parasol, spójrz! Jest! Wyrzuciliście go!
Och, tak! To właśnie mój parasol.
<laughs> Nigdy byś go nie znalazł w tym bałaganie.
Och, a w takim czystym gnieździe już zawsze go znajdę.
Po sprawie! Pora do domu!
Dziękuję, Wissper, dziękuję, Peggy. Pa, pa!
Pa, Oskar! Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Wissper, pomóż mi posortować te rzeczy.
Pewnie, Ralph. Jeśli pomogłam orangutanowi, to pomogę mojemu bratu.
Orangutanowi?
Wissper, Wissper.
Juhu!
Wissper, Wissper.
Oczy zmruż, bo Wissper pomogła już.
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.